Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowy wypust latarki długozasięgowej z Lidla. Pudełeczko wygląda tak. Otwieramy. Instrukcja obsługi. Latareczka. Kabelek do zasilania w samochodzie. Latareczka ma 7 diod po 3 waty. Bardzo dobre chłodzenie w środku, czyli może długo pracować na włączonym świetle. Zalecana bateria to jest 2 amperogodzina. No ale na ósemce wiadomo, czy na czwórce będzie chodziło znacznie więcej. Także mamy tak. Bardzo dobry uchwyt antypoślizgowy. Trzy tryby świateł. Pierwszy to jest 1000 lumenów, drugi 2500 lumenów, trzeci jest to miganie. Zintegrowany gwint do statywu 1/4 cala. Świetna rzecz. Moc LED 7 razy 3 waty. Barwa światła zimna biała 6500 kelwinów. Zasięg latareczki 640 metrów. Czas świecenia w przypadku zasilania akumulatorami 2 amperogodziny na pierwszym poziomie, czyli 100 lumenów, świecił będzie on 160 minut. 4-amperowej baterii świecił będzie 350 minut. Na 8, której tutaj nie posiadam, na 8 amperogodzinnej będzie świecił 720 minut ciągłym światłem. Akcesoria w zestawie: kabel do podłączenia do zapalniczki samochodowej 3-metrowy, to już wystarczy, jak nie mamy baterii, czy bądź się rozładuje, to w razie kłopotu na pewno troszeczkę pomoże.
Jak dla mnie jest rewelacyjna. Świetnie świeci w nocy, zaraz Wam zademonstruję. Dobrze się trzyma, jest wyważona i na pewno będzie pomocna, jeśli chodzi o dalekie zasięgi świecenia. Polecam. Kosztuje niecałą stówkę. A teraz lecimy, pokażę Wam, jak to cudeńko świeci nocą. Pierwszy poziom. Drugi. Bardzo daleki zasięg. Jeśli się podobało, zostaw lajka. Do zobaczenia, cześć!